Dzień dobry, witam serdecznie Państwa. Nazywam się Paweł Kapsa, jestem przedstawicielem produktów marki KUHN w firmie AGROHANDEL. Dziś przedstawimy Państwu więcej szczegółów dotyczących siewnika punktowego Maxima trzeciej generacji. Pomoże nam w tym kolega Janusz Sztochel, przedstawiciel producenta, czyli KUHNa, specjalista właśnie między innymi od tych maszyn.
Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie. Zapraszam na króciutki film o tej maszynie.
Janku, myślę, że na początku to powinniśmy powiedzieć naszym widzom, no do czego ten siewnik ma służyć, jakie uprawy, co możemy tym siewnikiem wysiewać, bo dziś chyba te siewniki no już mają zdecydowanie szersze zastosowanie.
Zgadza się, Paweł. Ten siewnik może wysiewać wiele nasion w różnych rozstawach. Możemy nim wysiewać słonecznik, rzepak, soję, jak i też buraka, czy też kukurydzę.
Janku, mówisz rozstaw, ten rozstaw w siewnikach punktowych nie jest łatwo przestawialny. Z tego co ja wiem, to potrzebujemy mechaników, potrzebujemy się pobawić kluczami na warsztacie, a KUHN tutaj znalazł rozwiązanie, które to niesamowicie upraszcza użytkownikowi.
Zgadza się. Owszem, Pawle, ten model ma regulowany rozstaw od 45 co 5 cm do 80 cm. Robimy to w bardzo prosty sposób. Wypinamy zawleczkę klipsa i przestawiamy sobie na żądaną szerokość, na żądaną odległość sekcji.
Tutaj, Janku, jesteśmy przy maszynie w rozstawie 45, tak, do 80 cm, jak dobrze widzę.
80.
Natomiast są też inne możliwe jakby te zakresy rozstawów.
Zgadza się, jest też bardzo popularny model Maximy TIL, to jest ośmiosekcyjna Maxima z frontalnym zbiornikiem nawozu. Tutaj możemy regulować ten rozstaw sekcji w zakresie od 37,5 cm co 5 cm do 75 cm.
Natomiast to maszyna już wtedy większa, przeznaczona dla większych gospodarstw, jak i też firm usługowych.
No bo pewnie ta rama tak ustawiana to przede wszystkim też właśnie w usługach bardzo duży atut, no bo to jest szybkie przestawienie się.
Dokładnie tak, dokładnie tak. Przestawienie z rozstawu 45 na przykład wysiew buraka i rozstaw 75 na przykład wysiew kukurydzy jest bardzo, bardzo błyskawiczny.
Praktycznie z pola na pole.
Tak jest, przestawiamy tylko rozstaw sekcji za pomocą klipsów. Następnie przekładamy tarczę. Akurat tu mamy rzepak. Zdejmujemy i zakładamy tarczę do kukurydzy. Następnie w komputerze ustawiamy żądaną dawkę i możemy wtedy swobodnie sobie wysiewać.
To co, jeśli chodzi o sekcję, to myślę, warto powiedzieć od początku, czyli od tego, co pierwsze w tej sekcji zaczynam pracę w polu.
Zgadza się, ale najpierw trzeba wiedzieć, do czego ta sekcja jest też przygotowana. Zwróć uwagę, Paweł, na bardzo solidny i mocny równoległobok z możliwością regulacji docisku za pomocą sprężyny co 20 kg, dzięki czemu uzyskujemy docisk do 180 kg. To nam umożliwia pracę też w technologii uproszczonej. Odciążając sprężynę, możemy też tą sekcją pracować w klasycznej uprawie. I tutaj jest ważne zagadnienie, jeżeli chodzi o klienta, czyli o sposób wysiewu, w jakiej technologii on sieje. I teraz, jeżeli klient wysiewa na przykład kukurydzę w tradycyjnej uprawie, należy pamiętać o odgarniaczu grud. Tutaj mamy akuratnie zamontowany odgarniacz grud regulowany mechanicznie.
Bo może być też bardziej komfortowe rozwiązanie, tak?
Tak, wersja Comfort, gdzie mamy beznarzędziową regulację tego odgarniacza, to się wtedy nam przydaje, jeżeli mamy mozaikę glebową lub też maszyna jest przeznaczona na usługi, wtedy też mamy różne warunki glebowe, wtedy możemy sobie beznarzędziowo w bardzo prosty sposób wyregulować.
Okay.
Drugim ważnym elementem jest, jeżeli siejemy w technologii uproszczonej, aby tutaj montować gwiaździsty odgarniacz resztek pożniwnych. To są gwiazdy, które mają za zadanie odsunąć resztki pożniwne na bok, tak aby redlica talerzowa mogła swobodnie sobie naciąć tą ziemię i wpuścić materiał siewny.
To będzie, mówiłeś, w uprawach bardziej już takich uproszczonych, tak.
Uproszczony.
Też coraz częściej spotykanych zresztą, nie?
Tak, z dużą ilością, owszem, z dużą ilością resztek pożniwnych. Nie? Dzięki temu właśnie te gwiazdy mają za zadanie odsunąć te resztki pożniwne, tak aby redlica nam się ładnie tutaj wcięła i ten materiał siewny, żeby miał stricte kontakt z glebą, a nie na przykład z pozostałościami resztek pożniwnych. Wtedy są gorsze wschody.
Powiedzieliśmy, Janku, co z przodu sekcji, natomiast równie istotne jest to, jak kończymy ten cały proces wysiewania i co znajduje się nam właśnie na końcu sekcji wysiewającej.
Tak, to jest też bardzo ważny element doposażenia tego siewnika, ale tak jak już wcześniej mówiłem, jest ważne, w jakiej technologii on ma się. Tak, to jest bardzo istotne. Jeżeli wysiewamy w tradycyjnej uprawie, bardzo przydatnym jest koło dociskowe. Ono jest regulowane, czyli jeżeli mamy na przykład wilgotną ziemię, możemy je podnieść, jeżeli mamy warunki optymalne.
Wilgotną, żeby się nie oklejało, no bo to
Tak, tak. No bo jeżeli będzie się oklejać, będzie nam wyciągać materiał siewny i wtedy mamy rośliny poza rzędem wysiewu, no i gorsze wschody oczywiście. Także to jest to bardzo prosty sposób regulowany to koło. To koło ma za zadanie docisnąć materiał siewny do gleby, tak aby było lepsze podsiąkanie i był pobudzony też pobudzone wschody.
potem co? Musimy zamknąć bruzdę.
Ale jeszcze, Paweł, też jest ważnym elementem tutaj, jaki możemy tutaj zamontować, to są talerzyki zamykające rząd wysiewu.
Aha.
One się też przydają w warunkach w ciężkiej ziemi, ziemi gliniastej, gdzie koła TV, które chcą zamknąć bruzdę, brakuje im ziemi. Montuje się tutaj też dodatkowe talerzyki, które nam nasuwają, nacinają i nasuwają luźną ziemię po to, aby fałka mogła zamknąć tutaj bruzdę. I przechodzimy tutaj do fałki. My tutaj preferujemy fałkę gumowe, koła dociskowe, piąteczki z regulowanym rozstawem o szerokości, tak, z regulowanym rozstawem i z regulowanym dociskiem.
Piąteczka, mówimy o szerokości. Kątem zwarcia takiego jakby, nie?
Tak, on jest tutaj też tak regulowany po to, aby na przykład w warunkach zakamienionych, żeby nam się tutaj te koła V nie blokowały. Oczywiście mamy możliwość wyboru też tych kół zamykających. Są koła żeliwne, ząbkowane, jak i też koła V-Max dla jeszcze większej wydajności, dla pracy jeszcze w trudniejszych warunkach. Ale pamiętaj, że koła stalowe mają tą tendencję do oklejania, tak?
No tak.
A no te wiosny mamy oczywiście różne, ale najczęściej są dosyć mokrawe. I teraz zastosowanie kół stalowych może powodować wyciąganie nam materiału siewnego na wierzch.
Odwrotne, co chcemy osiągnąć.
Dokładnie tak.
No to tak, wiemy już, jak tą sekcję wyposażyć, natomiast kluczowe zdaje się być też jeszcze to, jak to nasiono dostarczyć, jak ustawić tą dawkę, na jaką głębokość to wysiać. To ten cały jakby już element aparatu samego wysiewającego, no ma tutaj, myślę, jednak kluczową rolę.
Zgadzam się z Tobą, dlatego tutaj KUHN bardzo fajnie zaprojektował nam skalę. Ta skala jest wybita od ustawiania głębokości wysiewu.
Regulujemy oczywiście zgodnie z tabelą, przestawiając tą dźwignię na odpowiednie cyferki. Samą sekcję podtrzymują te dwa szerokie koła 114 na 400. One utrzymują głębokość wysiewu. Oczywiście do tego jest tabela, która nam ułatwia ten proces.
I znów nie potrzebujemy żadnych kluczy.
Dokładnie tak. Po to jest tutaj wyskalowana, skala jest wybita, tak aby na każdej sekcji ustawić tak samo, tak, żeby nie było pomyłek zrobionych przez operatora.
Tą samą.
Następnie musimy tutaj zamontować tarczę. Tutaj mamy tarczę w aparacie wysiewającym w komorze.
W aparacie wysiewającym.
Mamy tarczę tutaj do kukurydzy, 27 otworów, średnica 5 mm. Też trzeba zwrócić uwagę na wielkość materiału siewnego. Średnicę otworu dobieramy do wielkości materiału, tak? Czyli powinniśmy tutaj przyłożyć sobie kukurydzę i sprawdzić, tak, czy nie jest na przykład ten otwór za duży, bo kukurydzę mam akurat nie drobniejszą do wysiewu.
I zobaczyć, jak ona tutaj... Ok.
W 27 otworach tutaj my mamy jak gdyby do dyspozycji średnicę 4,5, 5 mm i 5,5 mm. Czyli jeżeli byłaby na przykład kukurydza większa, wtedy musimy zastosować tarczę o większej średnicy. Ale jeżeli już żeśmy sobie, że tak powiem, dobrali średnicę otworu do wielkości naszych nasion, otwieramy komorę. Pamiętamy mieszadełkami do środka. Wkładamy, zamykamy, czyli mamy już tarczę zainstalowaną. To jest pierwszy ruch. Drugi ruch, tutaj w wersji elektrycznej ustawiamy dawkę z poziomu monitora. W wersji mechanicznej na przekładni zębatej. Czyli jeżeli sobie ustawimy dawkę w wersji elektrycznej 80 tysięcy, ok, ustawiamy.
Mhm.
Następnie musimy, jest ważnym elementem jest tutaj ustawienie selektora. Ten selektor odpowiada za to, żeby każde ziarno było przyłapane do otworu. Po to mamy tutaj wziernik, taki podglądowy. Teraz jest to zamknięte.
Aha, i możemy...
Tak, teraz jeżeli chcemy sobie sprawdzić, czyśmy dobrze sobie wyregulowali ten selektor.
Będziemy widzieli, jak nam będą te nasionka nam się trzymać, tarcze odpadać i...
Tak. I tutaj oczywiście instrukcja podpowiada nam, że już w pewnym zakresie pomiędzy 20 a 25 zaczynamy, ustawiamy sobie i następnie w wersji elektrycznej to mamy guzik kalibracyjny, wciskamy, tarcza nam się kręci i wtedy widzimy tutaj, czy żeśmy sobie to dobrze ustawili. W wersji mechanicznej mamy tutaj sprzęgło rozłączające, kręcimy tym, rozłączamy jak gdyby sekcję i kręcimy sobie tym sprzęgłem rozłączającym tą tarczę i widzimy, czy dobrze żeśmy ustawili ten selektor.
Janku, mamy nazwę siewnika, trójeczka TI, elektryczny napęd, ale jest też Varimax. Ta naklejka to no ładna, ale co ona oznacza?
Cieszę się, Paweł, żeś to zauważył. Varimax jest to system opatentowany przez Kuhna, gdzie za pomocą jednego siłownika rozstawiamy sekcję do zadanego rozstawu i drugim też ważnym elementem jest, że odcinki ramy zachodzą na siebie na bardzo długich odcinkach, dzięki czemu uzyskujemy bardzo stabilność i sztywność tejże ramy.
Okej. Stabilność. Maszyna, przy której stoimy, to napęd elektryczny. Dziś też już coraz częściej spotykany w różnych naszych maszynach na rynku. Natomiast KUHN ma swój pomysł na to i swoje jakby rozwiązanie. Jakbyś mógł nam powiedzieć coś więcej, jak to jest skonstruowane, jak to działa.
Ważne, Paweł, żebyś wiedział o dwóch rodzajach napędu, jakie KUHN oferuje. Mamy wersję z napędem mechanicznym, tak, który napęd jest przekazywany przez koła napędowe i przez łańcuch, łożyska, tak?
Tak.
I wersję elektryczną, gdzie mamy tutaj własny układ elektryczny. Oczywiście też jest ważne, dlaczego stosujemy napęd elektryczny, dlaczego mechaniczny, jakie są różnice.
Plusy, minusy.
Plusy, minusy, dokładnie. Napęd elektryczny nam daje kilka możliwości. Przede wszystkim mniejszy poślizg, dlatego że napęd jest brany z radaru.
Ok.
Mniejsza ilość przełożeń, dlatego że nie ma łańcuchów, które napędzają sekcję wysiewającą. Możliwość mamy mapowania, czyli zmiennej dawki za pomocą map aplikacyjnych.
Idziemy w precyzję, idziemy już w te wszystkie nowoczesne technologie.
Idziemy w precyzję. Tak. I druga i następna kwestia to jest wyłączanie sekcji na klinach. Jeżeli chodzi o budowę tutaj naszego układu elektrycznego, napędu elektrycznego, to jak tutaj widać, jesteśmy w zasadzie niezależni z napędem elektrycznym od ciągnika. Czyli mamy poprzez wałek WOM jest napędzany alternator, alternator nam ładuje akumulatory, akumulatory nam napędzają sekcję wysiewającą o napięciu 48 V, jak i też aparaty nawozowe.
Oprócz tego, że siewnik punktowy wysiewa nam nasiona, to też wysiewa nam nawóz. To jest też element istotny i jakby intencją siewu punktowego jest też to, żeby dostarczyć tych wszystkich wartości odżywczych nasionku do startu.
Dokładnie tak. Dlatego w Kuhnie można wyróżnić trzy rodzaje zbiorników. 2 razy 260 litrów spożywa, tak.
Osobno.
Centralne zbiorniki o pojemności 950 lub 1350 litrów i frontalny zbiornik,
Z przodu ciągnika, na przednim tubie.
tak, o pojemności 2000 litrów.
Następnym ważnym elementem jest tutaj aparat wysiewający. Aparat wysiewający jest objętościowy, tak, gdzie możemy tutaj regulować za pomocą korby dawkę.
Tak jak tu widać, przesłona nam przestawia.
Tak, przysłania nam tutaj wałki wysiewające i tutaj możemy wyregulować tą dawkę od 60 nawet do 700 kg na hektar.
To bardzo duża wydajność jest.
Dokładnie tak. Też bardzo ważnym elementem tutaj jest tak, że mamy podwójną turbinę, dzięki czemu jedna turbina odpowiada za podciśnienie w sekcji wysiewającej, a druga wspomaga wysiew nawozu, czyli do każdej redlicy nawozowej ten nawóz jest transportowany powietrznie, pchany powietrzem, czyli nie ma tego efektu gdzieś zawieszania się tego nawozu i mamy pewność równomiernej dawki na każdej redlicy nawozowej. Podobnie jest, jeżeli założymy mikrogranulator, tam też ten nawóz startowy jest wspomagany powietrzem, tak? Czyli aparat podaje materiał nawozowy, następnie powietrze nie.
Nie zdajemy się tu na przypadek po prostu.
Dokładnie tak, nie ma, że nawóz leci nam grawitacyjnie. To też jest bardzo istotny element. No i w wersji elektrycznej, tak jak już mówiłem wcześniej, jest napęd też elektryczny wałków wysiewających nawóz. Mamy możliwość wyłączania na pół siewnika.
Czyli w szóstce to 3 i 3 a elementy możemy rozłączyć.
Tak, dokładnie tak. Dokładnie tak.
Ok, żeby dokończyć jakby temat wysiewu nawozu, powinniśmy też popatrzeć na całą tą sekcję wysiewającą ten nawóz, to co już w tej ziemi te nasiona, bo tak też można to określić, granule nawozu, umieszcza.
Owszem, Paweł, musimy też wiedzieć, że KUHN oferuje dwa rodzaje redlic nawozowych. Jedna to jest stopkowa na zabezpieczeniu sprężynowym i druga, myślę, że najbardziej popularna, redlica talerzowa na zabezpieczeniu sprężynowym.
Tak jak tutaj mamy właśnie.
Dokładnie tak jak tutaj widzimy. Zwróć uwagę na bardzo solidny tutaj element konstrukcyjny, który trzyma tą redlicę. Tutaj ustawiamy oczywiście głębokość wysiewu, tak jak już wcześniej mówiłem, redlica idzie 5 cm głębiej niż materiał siewny i 5 cm w bok. Jak zwrócisz uwagę, talerze są w offsecie. Po co?
Czyli przesunięte względem siebie.
Tak, tak. Są przesunięte względem siebie, dzięki czemu uzyskaliśmy lepsze zagłębianie się tej redlicy w trudniejszych warunkach glebowych. Tak jak wcześniej wspominałem, jest to siewnik też do siewu uproszczonego, więc te wymagania są wyższe, więc KUHN tutaj specjalnie zaprojektował redlicę w offsecie po to, aby nam się dużo lepiej zagłębiała.
No wyższe.
Oczywiście dodatkowo ona jest wyposażona w wewnętrzne skrobaki talerzy, tak, które mają za zadanie Za zadanie oczyszczać.
Oczyszczające talerze.
Oczywiście opcjonalnie możemy też dołożyć, jeżeli byłaby taka potrzeba, zewnętrzne skrobaki. Wtedy zapobiegamy zaklejeniu się rębicy tej tutaj po zewnętrznej stronie.
Janku, chodząc wokół maszyny dostrzegłem ADS napis. To jest ciekawe i współczesne rozwiązanie chyba.
Dokładnie. KUHN już od wielu lat stosuje ten ADS. Mówiąc takim hasłem, jest to ekologia. Tak? Jak żeśmy wcześniej rozmawialiśmy, jest to siewnik podciśnieniowy, który wysysa powietrze z komory i odprowadza na zewnątrz.
A nasiona są zaprawiane.
Dokładnie tak, więc ten pył z tej zaprawy jest wypuszczany tutaj na sam dół maszyny.
Normalnie trafiałby w atmosferę, w powietrze i
Był rozdmuchiwany i operator na przykład, który miałby uchyloną szybę, dokładnie by wdychał, albo by musiał zakładać jakąś maskę antypyłową.
no, wdychałby. Okej, Janku, dość szczegółowo mówiliśmy, przechodząc w koło całą maszynę, natomiast no tak, żeby to w pigułkę jakąś zebrać, myślę, żebyś nam podał 5, no dosłownie 5 takich elementarnych, podstawowych wyróżników tej maszyny.
Wszechstronność, uniwersalność, prostota obsługi, ekologia poprzez system ADS i też bardzo ważny element, jakim jest Varimax. To jest to opatentowany system przez firmę KUHN.
Janku, ja Ci serdecznie dziękuję za dzisiejsze spotkanie, za to, że byłeś uprzejmy nam tu wszystko ładnie tak przedstawić o tej maszynie. Państwu również dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że filmik się przyda, że naprawdę dostarczy Państwu tej specjalistycznej wiedzy, która jest potrzebna, żeby dokonywać słusznych wyborów w swoich gospodarstwach. Polecamy swój kanał, polecamy siebie. Zapraszamy do śledzenia kanału YouTube AgroHandel. Dziękuję bardzo.